Najlepsze funkcje OMEN Gaming Hub. Przy wyborze sprzętu do grania istotna jest nie tylko specyfikacja, ale również dedykowane oprogramowanie, które pozwoli lepiej wykorzystać moc podzespołów. Jeśli zdecydujemy się na urządzenia marki OMEN, jest to aplikacja OMEN Gaming Hub. Pozwala ona na klasyczną kontrolę podświetlenia, jak również sterowanie wydajnością, obsługę zainstalowanych gier, a nawet przeprowadzenie zaawansowanych modyfikacji w bardzo prosty i przystępny sposób. Przedstawiamy Wam pięć najlepszych funkcji, które znajdziecie w OMEN Gaming Hub. Zanim zaczniemy, warto podkreślić, że korzystaliśmy z OMEN Gaming Hub przy pomocy laptopa OMEN piętnaście. Jest to o tyle istotne, że dostępne funkcje mogą różnić się w zależności od sprzętu, z którego korzystamy. Zarządzanie obciążeniem internetowym. Szybkość złącza internetowego to ciekawa sprawa. Jego prędkość zawsze spadnie w najmniej odpowiednim momencie. Dotyczy to zarówno gier online, jak i pobierania aktualizacji lub plików w sieci. W OMEN Gaming Hub możemy zarządzać obciążeniem naszego łącza, przydzielając aplikacjom priorytety, a nawet całkowicie je blokować. Jest to niesamowicie przydatne narzędzie, które znacznie zwiększa elastyczność, z jaką korzystamy z peceta. Jeśli zależy Wam na jak najlepszym połączeniu do grania, wystarczy przydzielić najwyższy priorytet w grze, a pozostałe aplikacje zaczną zużywać znacznie mniej przepustowości. Łatwy undervolting. Undervolting jest zazwyczaj stosowany przez zaawansowanych użytkowników pecetów, a dzięki OMEN Gaming Hub dostęp do niego staje się niezwykle prosty. Warto jednak zacząć od tego, czym właściwie jest undervolting. Polega on na obniżeniu napięcia w procesorze, co ma na celu zmniejszenie poboru energii, osiągnięcia niższych temperatur C P U, a w rezultacie lepszych osiągów. W aplikacji możemy całkowicie zrezygnować z tej funkcji, wybrać tryb inteligentny, a nawet samodzielnie kontrolować odchylenie napięcia rdzenia jednym suwakiem. Ma to ogromne znaczenie podczas grania, szczególnie w miejscach i grach, które bardziej skupiają się na wykorzystaniu mocy procesora niż inne. Kontrola wydajności. Osobnym panelem w OMEN Gaming Hub jest kontrola wydajności. Znajdziemy w nim informacje o temperaturze podzespołów naszego komputera oraz opcje, które pozwolą nam dopasować tryby ich pracy. Tutaj mamy dwie opcje. Tryb zrównoważony. Świetnie sprawdzi się do codziennej pracy, nie wymagającej dużego obciążenia. Ogranicza on moc dostarczaną do podzespołów, a co za tym idzie, temperatury są niższe, a wentylatory pracują wolniej i ciszej. Tryb wydajność. Idealny do grania oraz wymagających zadań. Dostarcza znacznie więcej mocy podzespołom, a wentylatory pracują intensywniej, by zapewnić niższe temperatury i wyższe osiągi. Jeśli jednak wentylatory sprawiają problemy, to kolejnym narzędziem w panelu kontrola wydajności jest kontrola termiczna. Gdy pierwszy raz odpalimy OMEN Gaming Hub, będzie ona ustawiona w trybie automatycznym, który samodzielnie wykrywa obciążenie naszej maszyny i dopasowuje prędkość wentylatorów.
Oznacza to, że w mniej wymagających lokacjach w grach wentylatory będą zwalniać, a gdy na ekranie dzieje się więcej rzeczy, przyspieszą. Jeśli jednak chcemy korzystać ze stuprocentowej wydajności w każdym momencie rozgrywki, warto przejść w tryb maksymalny. Jeśli jednak zależy nam na ograniczeniu hałasu wytwarzanego przez wentylatory, możemy ręcznie ustawić ich prędkość. Drugim panelem dostępnym w laptopie OMEN piętnaście, o którym warto wspomnieć przy okazji kontroli wydajności, jest przełączanie karty graficznej. Tutaj otrzymujemy do wyboru jeden z dwóch trybów. Hybryda, stworzona dla bardziej podstawowych funkcji, czyli przeglądania internetu, odtwarzania filmów i seriali, a także prostych zadań biurowych lub nawet mniej wymagających gier. Ten tryb skupia się na wykorzystaniu zintegrowanej karty graficznej, co znacznie obniża zużycie energii i w rezultacie wydłuża czas pracy na baterii w przypadku laptopów. Dyskretny. Ten tryb wykorzysta już zasoby dedykowanej karty graficznej, co pozwala na maksymalizację osiągów. Jest on automatycznie włączany, gdy system zacznie potrzebować zwiększonej dawki mocy karty graficznej. Hub dla wszystkich gier. OMEN Gaming Hub spełnia się świetnie w formie huba dla wszystkich zainstalowanych na dysku gier. Dzięki zakładce Moje gry znajdziemy posiadane przez nas tytuły bez względu na wykorzystywany przez nie launcher i możemy je od razu uruchomić. Ta funkcja pozwala również sortować je alfabetycznie według gatunku lub motywu przewodniego. Co więcej, OMEN Gaming Hub zlicza czas spędzony w każdej produkcji i oferuje podsumowanie dla ostatnich dni. Kontrola podświetlenia. Gamingowe sprzęty nieodparcie kojarzą się z kolorowymi efektami świetlnymi. Dzięki aplikacji OMEN Gaming Hub możemy dopasować kolor podświetlenia dla każdego kompatybilnego akcesorium, a nawet przypisać dany kolor podświetlenia do konkretnej gry. Możemy także wybrać indywidualny kolor dla każdego klawisza na klawiaturze osobno albo podświetlić tylko wybrane. To oczywiście nie wszystkie funkcje dostępne w aplikacji OMEN Gaming Hub. Więcej na jej temat możecie przeczytać na stronie internetowej producenta.